Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. Łaska i prawda przyszły przez Niego.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za Nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni odpowiedzieli do Niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny dziesiątej. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kalifornia jest uznawana za jeden z najpiękniejszych, najważniejszych stanów w Ameryce, ale też jedną z najważniejszych, najpiękniejszych krain w całym świecie. Jest to też potężny ośrodek naukowy, gospodarczy. Tam jest kilka uczelni zaliczanych do najlepszych w świecie. Jest Krzemowa Dolina, ośrodki największej innowacji, rozwoju. A o potędze gospodarczej tego stanu świadczy, że jego produkcja jest większa niż całej Wielkiej Brytanii. Cała gospodarka Wielkiej Brytanii, niegdyś mocarstwa, jest mniejsza niż Kalifornii. Kalifornia mniej produ- więcej produkuje niż cała Wielka Brytania. Można powiedzieć, wspaniałe, interesujące miejsce, ale jednak z jednym szczególnie narastającym problemem, mianowicie w tych pięknych rejonach, pięknych miastach jak Los Angeles, San Francisco, San Diego, od kilku lat narasta wielka obecność bezdomnych i ich koczowiska już nie są gdzieś na obrzeżach, one wkraczają do samych centrów miast. Te obozowiska widać przy najważniejszych ulicach, najważniejszych placach, to jest tolerowane. Takie morze ludzkiej nędzy w tym oceanie dobrobytu, bogactwa. Jak się na to patrzy, to to właściwie bardzo przypomina najbiedniejsze rejony świata, jak Indie. Właściwie ci bezdomni w Los Angeles mają bardzo podobne obozy jak w Indiach na ulicach, gdzie żyją właściwie najbiedniejsi ludzie świata. Tylko że ci w Indiach są czyści i często mimo wszystko uśmiechnięci. Widać takie życie w twarzy. Natomiast ci bezdomni w Kalifornii to są takie jakby zombie, tak widać takie żywe trupy, takie, tak ledwo się ruszają, takie twarze bez wyrazu, martwe. I jest ich coraz więcej, coraz więcej. Stany, jeden z najbogatszych krajów, z najlepszą służbą medyczną. Co to się dzieje?
No to jest skutek nowego narkotyku, fentanylu, który właściwie wyparł wszystkie inne narkotyki, dlatego że jest o wiele mocniejszy i natychmiast uzależnia. Nawet heroina uzależnia no zwykle po kilku razach, po dziesiątym, piętnastym razie. Natomiast fentanyl uzależnia od razu i jest bardzo tani, tańszy niż alkohol i jest sto razy mocniejszy od najmocniejszych narkotyków, bo w ogóle fentanyl to jest lekarstwo, najmocniejszy środek przeciwbólowy, jaki istnieje na ziemi, sto razy mocniejszy od morfiny i od lat stosowany w medycynie, szczególnie przy operacjach, przy wielkich bólach. Jak weźmiesz fentanyl, to ból mija, to jest właśnie potęga medycyny. Może być zupełnie bez bólu, też dzięki fentanylowi. Tylko to jest środek tak mocny, że łatwo przedawkować. Troszkę dasz, nic nie czujesz, jeszcze troszkę jesteś martwy. Dlatego to musi być stosowane przez lekarzy pod ścisłą kontrolą na salach operacyjnych, szpitalach, bo to bardzo pomaga w najtrudniejszych przypadkach, ale też to bardzo łatwo zabija. A właśnie tym karmią się narkomani w Stanach teraz. I, i z tym sobie państwo nie radzi. Ostatnio był taki jakby akt upokorzenia prezydenta Bidena, który no przecież konkuruje z Chinami i on prosił tak bardzo przy spotkaniu prezydenta Chin Xi Jinpinga, żeby Chińczycy tego nie produkowali, bo właśnie składniki do tego narkotyku pochodzą z Chin, są składane w Meksyku przez kartele i wysyłane do Stanów. I właśnie ci ludzie, te zombie, te żywe trupy na ulicach Kalifornii, to są właśnie ofiary fentanylu. Oni dalej to biorą, siedemdziesiąt procent tych bezdomnych bierze dalej fentanyl. No i łatwo umierają. W zeszłym roku umarło sto tysięcy młodych Amerykanów. To ze wszystkich innych powodów nie umiera tak, łącznie wziętych, nie umiera tak dużo młodych Amerykanów, jak właśnie z powodu fentanylu. I prezydent Biden prosił Xi Jinpinga, żeby Chińczycy tego nie robili. Takie upokorzenie dla Stanów, że sobie z tym nie radzą. No oczywiście Chińczycy mówią, że są niewinni. To jest jakby ich zemsta, bo w dziewiętnastym wieku to właśnie Anglosasi wysyłali opium do Chin i zabierali za to srebro i miliony Chińczyków popadało w nałóg, umierało. To była taka zbrodnia angielska na Chinach, kolonialna. A teraz to jakby jest rewanż na świecie anglosaskim.
I tego fentanylu jest tak wiele, no cóż, biedna policja może przechwyci pięć do dziesięciu procent tych ładunków, ale już to, co policja przechwyciła w zeszłym roku, to by wystarczyło do zabicia całych Stanów Zjednoczonych. To jest około trzysta pięćdziesiąt milionów ludzi. To, co policja ma w magazynach, to by wystarczyło. To jest tak mocne. No to jest wielkie nieszczęście Ameryki, dlatego też Ameryka przegrywa z Chinami, bo Chińczycy to pracują od rana do wieczora, i bardzo dbają, żeby kształcić jak najwięcej inżynierów, a w Stanach Zjednoczonych młodzież no, masowo bierze narkotyki i kształci się w gender, czyli coraz bardziej głupieje. W ogóle w Stanach sprzedaje się narkotyki rocznie za około dwieście miliardów dolarów. dwieście miliardów dolarów. No ale to też świadczy, jak to jest biedno duchowy kraj, kiedyś taki chrześcijański, ale tam chrześcijaństwo już w dużym stopniu jest zniszczone. No to ludzie czym się muszą napełniać? To się napełniają narkotykami, bo to jest nędza duchowa sięgać po narkotyki, a potem staje się człowiek największym nędzarzem, jak właśnie ci zombie z Kalifornii. I nie są w stanie się przed tym oprzeć. No dlaczego? No bo właśnie jak człowiek jest pusty duchowo, nie wierzy, nie modli się, nie chodzi do kościoła, no to jest z jakiejś patologicznej, rozbitej rodziny, no to, to są pierwsi kandydaci do narkotyków, do, do takiego losu. To są naczynia połączone, to, to są skutki. Jak człowiek nie prowadzi życia duchowego, nie dba o siebie, no to jest pierwszym kandydatem do różnych nałogów. A trzeba o tym ostrzegać, bo fentanyl też wchodzi do Polski już, no kartele chcą zarabiać. Także w Polsce podobno jak się chce, to w ciągu godziny dostanie się każdy narkotyk, także w każdej szkole. Trzeba o tym mówić, trzeba przestrzegać, no a przede wszystkim trzeba prowadzić życie duchowe, bo co jest najlepsze zabezpieczenie? Żywa wiara, modlitwa, związek z Chrystusem to najlepiej broni przed narkotykami i podobnymi plagami. Bo też można powiedzieć, że ta plaga narkotyków jest też takim obrazem dla plagi mniej widocznej, ale może jeszcze groźniejszej, mianowicie plagi pornografii. Jakby o tym mówi dzisiaj Paweł tak bardzo mocno w drugim czytaniu. Strzeżcie się rozpusty, rozpusta zabija. To pisał do Koryntian, mieszkańców portowego, bardzo rozpustnego miasta. Ale dzisiaj można powiedzieć, że jakby cały świat jest wielkim Koryntem, też przez pornografię.
A właśnie można powiedzieć, że to uzależnienie od narkotyków, od fentanylu jest dobrym obrazem dla uzależnienia od pornografii. Badania pokazują, że pornografia podobnie uzależnia jak narkotyki. Pornografia na mózg działa dwa razy mocniej niż morfina. Tylko to nie jest tak od razu widoczne, no bo jak ktoś pije, bierze narkotyki, no to to jest szybko widoczne, można mu pomóc. Jak ktoś jest hazardzistą, no to szybko jest nędzarzem, też można mu pomóc. Natomiast w nałóg pornografii no można wejść i trwać latami i tak na zewnątrz pozornie coś nie widać. Ale nagle człowiek staje się takim zombie. Właśnie to coraz, ja też w duszpasterstwie coraz bardziej z tym się spotykam, no zwłaszcza u młodych mężczyzn. Rodziny zwracają się, że, że syn był normalny, pracował, uczył się, a nagle jakby nie wychodzi z pokoju, tylko komputer. Jak sprawdzają, co on ogląda, no to to jest tak na zmianę pornografia, jakieś gry idiotyczne, wojenne, jeszcze jakiś narkotyk. I także z powodu pornografii młodzi ludzie stają się takim zombie, takim żywym trupem, który nie pracuje, nie studiuje, nie ma z nikim kontaktu. To jest naprawdę śmiertelne niebezpieczeństwo. A około dwie trzecie, jedna trzecia całego ruchu w internecie to jest pornografia. Jak na uczelniach obserwuje się na przykład, co studenci oglądają, to niektórzy to potrafią dzień i noc, parę dni. No wiemy, jaki jest ruch w internecie, prawda? Przecież ludzie tysiące godzin spędzają, pracują, uczą się, rozrywka, a jedna trzecia z tego to jest pornografia. Jedna trzecia wszystkich treści, filmów, które są ściągane, ładowane z internetu, to jest pornografia. To naprawdę jest gigantyczny problem. To, yy, i to uzależnia jak narkotyki. Trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Trzeba ostrzegać młode pokolenie, szczególnie młodych mężczyzn, bo to dla ich szczególnie dotyczy, jest zagrożeniem, właśnie narkotyki i pornografia. Bo najlepsza jest profilaktyka. Bo jak już się wejdzie w jakiś nałóg, o, to często wyjście z tego to trzeba lata, a nawet w większości to się nie udaje. No ci ludzie w Kalifornii raczej nigdy z tego nie wyjdą. To już jest taki stopień zniszczenia, że im nikt nie pomoże, zresztą nikt nie chce pomagać. Więc przede wszystkim unikać wejścia w nałóg, wiedzieć, że to jest śmierć, to jest śmiertelne. No ale jeżeli już ktoś wszedł i to trwa lata, dziesiątki lat, no to być w prawdzie, powiedzieć sobie, jestem nałogowcem. Jak dziesiątki lat z tego nie wyszedłem, to już sam raczej nie wyjdę. To trzeba zwrócić się o pomoc. A są dobrzy psychiatrzy, psychologowie, są grupy wsparcia.
Są świetne wykłady, na przykład doktora Bogdana Stelmacha. No trzeba się ratować, bo, bo człowiekowi grozi, że stanie się żywym zombie. Tak działają narkotyki, ale naukowcy mówią, że pornografia działa podobnie jak narkotyk. A można powiedzieć, że pornografia dzisiaj jest najbardziej powszechnym, najbardziej dostępnym i w dodatku darmowym narkotykiem. To trzeba sobie uświadomić. Tego nie można przemilczać. To jest śmiertelne zagrożenie dla społeczeństw Zachodu, także naszego. I by, trzeba być w prawdzie, trzeba słuchać Pawła, który nam dzisiaj mówi, ciało nie jest dla rozpusty, lecz dla Pana, a Pan dla ciała. Strzeżcie się rozpusty. To jest wiecznie ważne ostrzeżenie. No, pornografia jest skrajną rozpustą. I Paweł mówi, to was zabija. To ma swoje konsekwencje. Na nowo sobie uświadomić, że Bóg ma rację, Paweł ma rację, nie prorocy rozpusty, którzy mówią rób ta co chce, ta, tak wszelka rozpusta, wszelka pornografia, wszelkie narkotyki. No i już widzimy skutki. Co się dzieje? Mamy coraz więcej żywych zombie. To jest droga śmierci. Trzeba to sobie uświadomić i odrzucić tych proroków śmierci, proroków rozpusty, ateistów. Trzeba na nowo zrozumieć, że Bóg ma zawsze rację, Jego droga, Jego Ewangelia. Jeżeli jest się uzależnionym, to trzeba się leczyć, trzeba się ratować. No ale przede wszystkim trzeba prowadzić życie duchowe, trzeba się modlić. No bo ludzie często mówią, nie, to mnie nudzi, nie pójdę do kościoła, na, na pięć minut się nie pomodli, godzinę nie pójdzie na mszę, a potem będzie kilka godzin siedział, oglądał pornografię, czy jakieś idiotyczne gry komputerowe. To nie jest przypadek, to jest połączone. Jak głowa jest pusta, to się w nią może wszystko wlać. Właśnie y, iść drogą wiary, iść z Chrystusem. No bez Niego, bez siły duchowej, no jesteśmy jak bezbronne istoty, które mogą wpaść w każdy grzech, w każdy nałóg. I o tym też nam dzisiaj bardzo mocno przypomina święty Paweł. Amen.